Natomiast jak miałbym coś doradzić, to uważam, że na początku drogi, kiedy ktoś jeszcze nie ma swojej zyskownej strategii, a po prostu nie zarabia na rynku, to dobrze wybrać jakąś metodę i postępować bardzo mechanicznie zgodnie z tą metodą, bo wtedy wykształcamy jedną taką cechę, która jest niezwykle istotna, to znaczy cierpliwość i konsekwencje, tak? Czy w sumie dwie cechy. I to z czasem zaprocentuje, bo po prostu będziecie podejmowali decyzję wtedy, kiedy ona ma być podjęta, utniecie stratę czy cokolwiek, przestaniecie myśleć o tym jako o stracie, tylko po prostu jako o mechanizmie. Czasem się traci, czasem się zarabia. Moim zdaniem takim dużym problemem na początku inwestora jest to, jak zaczyna inwestować i robi od razu intuicyjnie, bo nie ma tej intuicji jeszcze, tak? Bo jak miał ją wykształcić? Dopiero intuicja to jest taki podprogowy mechanizm, który się wykształca poprzez lata praktyki. Jeżeli macie złą praktykę przez lata, to będziecie mieli złą intuicję. Jak macie dobrą praktykę przez lata, to będziecie mieli dobrą intuicję. I tak to działa, jakby nie da się tego przeskoczyć. Tak samo jak w biznesie, jak nie wiem, w robieniu domów. Jak ktoś wam powie, że robi dom od 20 lat, super, ale może przez 20 lat robić źle domy, tak? I dalej będzie robił je źle.